Dzień dobry, we wtorek dwudziestego czwartego stycznia zapraszam na nowe wydanie Business Update. Business Update to codzienne informacje biznesowe. Odsłuchaj przed pracą i zacznij dzień z przewagą. Na wczorajszej sesji WIG dwadzieścia rósł ponad półtora procent do tysiąca dziewięciuset dwudziestu trzech punktów. Szeroki rynek rósł prawie półtora procent do sześćdziesięciu jeden tysięcy sześciuset dwudziestu punktów. W indeksie blue chipów wszystkie spółki na zielono z wyjątkiem mBanku. W Stanach główne indeksy akcyjne kontynuowały wzrosty, podobnie w Europie DAX i C A C czterdzieści około pół procent do góry. Ropa dalej drożeje około jeden procent, W T I do osiemdziesięciu dwóch i pół dolara za baryłkę, Brent do osiemdziesięciu dziewięciu dolarów. Gospodarka i makroekonomia. Według analityków U C E Research w zeszłym roku codzienne zakupy zdrożały średnio dziewiętnaście procent rok do roku. Zdaniem ekonomistów szczytu inflacji należy spodziewać się na przełomie pierwszego i drugiego kwartału tego roku. G U S podał dane o gospodarce. Produkcja przemysłowa wzrosła w grudniu o jeden procent rok do roku. Produkcja budowlana montażowa spadła w grudniu prawie jeden procent. Inflacja producencka wzrosła o dwadzieścia i cztery dziesiąte procent. Sprzedaż detaliczna wzrosła w grudniu nominalnie o piętnaście i pół procent. Wszystkie dane były słabsze od oczekiwań analityków. Wiadomości ze świata. Brazylia i Argentyna rozpoczynają prace przygotowawcze do wprowadzenia wspólnej waluty, co może skutkować stworzeniem drugiego co do wielkości bloku walutowego na świecie. Dwie największe gospodarki Ameryki Południowej omówią plan na szczycie w Buenos Aires w tym tygodniu. Ponadpartyjna grupa amerykańskich prawodawców przygotowuje plan mający zmienić pułap zadłużenia kraju ze stałej kwoty dolara na procent krajowego produktu gospodarczego. Propozycja zastąpiłaby obecny federalny pułap długu ustalony na trzydzieści jeden i cztery dziesiąte biliona dolarów. Informacje biznesowe. Orange Polska wprowadza nową wersję internetu światłowodowego. Światłowód Pro dwa zero do dwóch gigabajtów na sekundę osiąganych jako suma prędkości na między innymi dwóch urządzeniach. Na jednym urządzeniu do jednego gigabajta na sekundę. Prędkość wysyłania danych wynosi do sześciuset megabajtów na sekundę. Z P C Otmuchów oczekuje około stu milionów złotych przychodów rocznie ze sprzedaży nowych produktów żelkowych z obszaru zdrowia i suplementów diety dla Procter and Gamble. Z P C Otmuchów zobowiązał się do produkcji oraz sprzedaży nowych produktów do grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Przeznaczone będą zarówno na rynek krajowy, jak i zagraniczny. Sieć Decathlon poprawia wyniki szybciej niż sprzedaż, a napędzać mają między innymi gospodarka cyrkularna. Decathlon w sześćdziesięciu krajach ma tysiąc siedemset sklepów i około sto pięć tysięcy pracowników. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku firma osiągnęła Rekordowe czternaście miliardów euro przychodów, z czego w Polsce około dwa miliardy złotych. Pierwszym polskim prezesem firmy w Polsce został Polak Nils Sfolkien. Decathlon zamierza zorganizować w Polsce szerszy łańcuch dostaw, w tym między innymi produkcję komponentów do rowerów elektrycznych, to jeszcze w tym roku. Pure Biologics oraz Agencja Badań Medycznych podpisały umowę na realizację projektu dotyczącego leku wykorzystywanego w leczeniu nowotworów ekspresjonujących receptor R O R jeden. Wartość projektu to prawie czterdzieści dziewięć milionów złotych, a otrzymane dofinansowanie to trzydzieści dwa i pół miliona. Środki w ramach projektu będą wydatkowane w latach dwadzieścia dwa dwadzieścia sześć. Wiadomości z Unii Europejskiej. Akcje włoskiego klubu piłkarskiego Juventus Turyn straciły nawet dwanaście procent po tym, jak włoska federacja piłkarska ukarała klub odjęciem piętnastu punktów w tabeli Serie A. Tym samym w tym sezonie Juventus właściwie przestaje się liczyć w walce o mistrzostwo, a awans do Ligi Mistrzów może być trudny. Kara to odpowiedź na nieprawidłowości w finansach klubu, między innymi związane z transferami. Wiadomości ze świata. Grupa amerykańskich banków zaoferuje swoim klientom cyfrowy portfel powiązany z ich kartami płatniczymi. Na rynku produkt pojawi się w drugiej połowie roku i będzie mogło z niego korzystać około sto pięćdziesiąt milionów posiadaczy kart. Spotify ogłosił, że zredukuje sześć procent swojej globalnej siły roboczej, ponieważ zarówno konsumenci, jak i reklamodawcy ograniczają swoje wydatki. Spotify zatrudnia łącznie około dziewięć tysięcy osiemset osób, co oznacza, że cięcia dotkną około sześciuset pracowników. Według profilu na LinkedIn firma zatrudnia około pięć tysięcy czterysta osób w Stanach i tysiąc dziewięćset w Szwecji. Fuzje i przejęcia, inwestycje i venture capital. Przedłuża się realizacja środków zaradczych związanych z połączeniem Orlenu z Lotosem, konkretnie sprzedaży aktywów produkcji asfaltów i terminali paliwowych do Unimotu za około czterysta pięćdziesiąt milionów złotych. Termin finalizacji transakcji został przesunięty, jednak nie wiadomo na kiedy. Według Orlenu chodzi o kwestię organizacji operacyjnej tych aktywów po transakcji. Mazurska Manufaktura, producent kraftowych alkoholi i piw rzemieślniczych, zadebiutuje na New Connect w pierwszym kwartale tego roku. Spółka w ostatniej przed debiutem publicznej emisji akcji przydzieliła trzydziestu trzem osobom akcje o wartości prawie miliona siedmiuset tysięcy złotych. Firma zakończyła zeszły rok obrotem większym o ponad czterdzieści procent od prognoz na poziomie ponad siedemnastu milionów złotych. Playway chce sprzedać maksymalnie osiemset sześćdziesiąt tysięcy akcji Movie Games stanowiących trzydzieści trzy i pół procent w kapitale zakładowym spółki. Rozpoczął się proces budowania księgi popytu. Na zamknięciu poniedziałkowej sesji akcje Movie Games kosztowała trzydzieści trzy złote sześćdziesiąt groszy.
Action, dystrybutor sprzętu I T, zaprasza do sprzedaży maksymalnie trzystu tysięcy akcji po piętnaście złotych trzydzieści groszy za akcję. Oferty będą przyjmowane do dwudziestego, od dwudziestego czwartego stycznia do pierwszego lutego. Podmiotem pośredniczącym w przeprowadzeniu i rozliczeniu transakcji jest Ipopema Securities. Na zamknięciu poniedziałkowej sesji akcja spółki kosztowała czternaście osiemdziesiąt. Wiadomości ze świata. Microsoft ogłosił nową inwestycję w OpenAI, twórcę ChatGPT. Technologiczny gigant odmówił podania konkretnej kwoty, ale Semafor poinformował na początku tego miesiąca, że Microsoft prowadzi rozmowy w sprawie zainwestowania nawet dziesięciu miliardów dolarów. Według najnowszych danych PitchBook w zeszłym roku amerykańskie startupy z zespołami składającymi się wyłącznie z kobiet otrzymały niecałe dwa procent, czyli około cztery i pół miliarda dolarów z około dwustu trzydziestu ośmiu miliardów dolarów przydzielonego kapitału wysokiego ryzyka. Citadel Kena Griffina wypracował dla klientów rekordowy zysk w wysokości szesnastu miliardów dolarów w zeszłym roku, zostawiając w tyle resztę branży. Według szacunków L C H Investments dwadzieścia największych firm zajmujących się funduszami hedgingowymi wygenerowały łącznie dwadzieścia dwa i pół miliarda dolarów zysku. W odpowiedzi na łagodzenie przez Chiny ograniczeń działalności związanych z COVID dziewiętnaście w fundusze dłużne i kapitałowe rynków wschodzących w tygodniu poprzedzającym osiemnastego stycznia zainwestowano rekordową kwotę trzynastu miliardów dolarów. Prawo i podatki. Prezes U O K I K nałożył ponad dwadzieścia dwa miliony złotych kar na Vectrę. Zdaniem urzędu firma w latach dziewiętnaście dwadzieścia dwa jednostronnie, bez podstawy prawnej zmieniała zapisy umów zawieranych z klientami na czas nieoznaczony, a następnie bezprawnie podwyższała opłaty za telewizję i internet. Vectra miała najpierw informować konsumentów o dodaniu klauzuli modyfikacyjnej do umowy, a następnie w oparciu o tę klauzulę sugerowa-, sugerowała klientom podwyższenie miesięcznej opłaty za usługi. Przy tym wyznaczała konsumentom termin na niezgodzenie się na zmiany i możliwość wypowiedzenia umowy. Jeśli klient tego nie dokonał, Vectra pobierała podwyższone opłaty. Naczelny Sąd Administracyjny orzekł, że nie zawsze sprzedaż suszu tytoniowego za granicę będzie odbywała się bez akcyzy. Zdaniem N S A, jeśli susz wywiezie poza terytorium Polski jego nabywca, a nie sprzedawca, to wewnątrzwspólnotowa dostawa powinna za-, zostać opodatkowana akcyzą. Nie trzeba jednak płacić akcyzy, jeśli sprzedaż zostanie połączona z dostawą, która będzie dokonywana przez sprzedającego lub na jego zlecenie. Wojewódzki Sąd Administracyjny stanął na stanowisku, że brak faktury nie przekreśla prawa do odliczania podatku V A T. Zdaniem W S A V A T można rozliczyć także na podstawie aktu notarialnego, o ile jasno potwierdza on zawarcie transakcji i określa jej warunki, w tym opodatkowanie. Orzeczenie nie jest prawomocne.
Wtorek, czyli dziś, Sejmowa Komisja do Spraw Energii, Klimatu i Aktywów Państwowych będzie procedowała osiem projektów nowelizacji ustawy wiatrakowej. Nowela ma łagodzić zapisy ustawy z dwa tysiące szesnastego roku, w myśl której ograniczono możliwość stawiania nowych wiatraków, jeśli w bliskiej odległości znajdują się zabudowania. Ponadto w drodze konsultacji społecznych będą ustalane nowe lokalizacje elektrowni wiatrowych. Nowe prawo w rezultacie pozwoli zwiększyć produkcję energii elektrycznej w Polsce. Rzecznik Praw Obywatelskich Marcin Wiącek zwrócił się do minister Magdaleny Rzeczkowskiej w sprawie korekty podatku V A T od kubeczków menstruacyjnych. Jak zauważył Wiącek, produkt ten jest objęty dwudziestotrzyprocentowym podatkiem, podczas gdy inne produkty higieniczne, podpaski i tampony obowiązuje pięcioprocentowy V A T. R P O ocenia, że obniżenie stawki V A T może przyczynić się do ograniczenia zjawiska ubóstwa menstruacyjnego i miałoby znaczenie dla ekologii. Wiadomości z Unii Europejskiej. Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej w sprawie dotyczącej fikcyjnego outsourcingu pracowników w węgierskiej firmie wydał postanowienie, w myśl którego Urząd Skarbowy może odmówić prawa do odliczenia podatku naliczonego wyłącznie, gdy udowodni, że podatnik działa w ramach sztucznej konstrukcji oderwanej od rzeczywistości gospodarczej, której jedynym lub zasadniczym celem jest uzyskanie korzyści podatkowej. Co do zasady nie jest rolą podatnika sprawdzenie, czy dostawca i inne podmioty uczestniczące w łańcuchu dostaw świadczeń przestrzegali na wcześniejszym etapie krajowych przepisów regulujących tego rodzaju działalność. Jeżeli istnieje podejrzenie nieprawidłowości, to można wymagać od podatnika, aby wykazał się zwiększoną starannością, ocenił T S U E. Fiskus musi więc wykazać, że podatnik dopuścił się oszustwa podatkowego lub że wiedział lub powinien był wiedzieć, że transakcja wiązała się z oszustwem. Wiadomości ze świata. Amerykański system rezerwy federalnej bada działalność konsumencką Goldman Sachs. Celem jest ustalenie, czy bank miał odpowiednie zabezpieczenia, gdy zwiększał akcję kredytową. Organ podejrzewa, że bank nie posiadał właściwych systemów monitorowania i kontroli w podległym mu przedsiębiorstwie Marcus i nie sprawował nad nim odpowiedniego nadzoru. Śledztwo toczy się równolegle do dochodzenia w sprawie kart kredytowych banku Goldman. Wiadomości rynkowe. Sprzedaż producentów mebli w zeszłym roku wyniosła sześćdziesiąt pięć miliardów złotych, podobnie jak w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Za większość sprzedaży odpowiadał eksport. Branża wskazuje na problem dalszego importu z Białorusi pomimo embarga, gdzie produkcja i komponenty są dwukrotnie tańsze. Deweloperzy mieszkaniowi w zeszłym roku rozpoczęli o jedną trzecią mniej budów rok do roku, to jest sto dziewięćdziesiąt siedem tysięcy czterysta mieszkań, najmniej od pięciu lat. Uzyskali w tym czasie dwieście jeden tysięcy trzysta pozwoleń na budowę, mniej o pięć procent rok do roku. To już wszystkie informacje w dzisiejszym wydaniu podcastu. Nieco więcej informacji w wersji tekstowej na newsletterze, na który można się zapisać na business update kropka p l, w nim także źródła do wszystkich wiadomości. Wszystkich już zapisanych prosimy o sprawdzanie folderu spam i oferty i przenoszenie naszych wiadomości do głównego folderu. Ja życzę Państwu owocnego wtorku i do usłyszenia jutro.